Winda, kurwa.
Bogdan, Bogdan.
Winda.
To co?
Powoli.
Bartek ten. Bogdan, Bogdan. Co tam? Masz miejsce jeszcze, żeby położyć górną tą następną część?
Nie, zero już, zero podawania z góry na razie RCS-u. Będziemy z kosiami się bawić. Jak ja to porozbieram.
Dobra, dobra. Bogdan!
Tam.
Jak odczepisz z RCS-a, to ten, pójdziesz na dół, odczepić ten, Pysia ci podczepi.
Dobra, dobra, to chłopaki tu poluzują i przyjdę rozbierać. Siadamy, siadamy. Siadaj, siadaj, dołek, dołek, dołek. Siadaj, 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 siadaj. Dawaj, dawaj, mały do dołu, śmiało, śmiało. Dołek, dołek, jeszcze, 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 jeszcze. Siadaj, siadaj. Jeszcze, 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 dołek, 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 dołek. Stop, stop, stop. Z obrotem na lewo, na lewo. W lewo, w lewo, kolego. Jeszcze w lewo, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Lekko wózek do siebie, do siebie lekko wózek. I w lewo. Dobra, i w lewo, w lewo. Jeszcze w lewo, w lewo. Jeszcze troszkę na lewo. Dobra, siadamy powoli. Dołek, dołek. Siadamy, siadamy. Dołek, dołek. Siadaj, siadaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Siadaj, siadaj. Siadaj jeszcze. Siadamy, siadamy powoli. Nic się nie dzieje. Dołek.